Cześć, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Arkadikus. Jak się macie, moi drodzy? Dzisiaj porozmawiamy sobie o Highguardzie. Było parę dni ciszy na temat tej gry. Ogólnie nie chce mi się przypominać tego wszystkiego, co się z nią działo, bo na jej temat już i tak chyba za dużo tych filmów zrobiłem, ale no dzisiaj nastąpił taki pewien przełom, akurat taki smutny raczej dla deweloperów przełom, bo mi to tak naprawdę, jeśli mam być szczery, tam nie interesuje, co się z nimi za bardzo dzieje, ale warto to po prostu wypunktować jako coś, co no pokazuje, że z jednej strony człowiek miał rację, z drugiej strony, że twórcy żyli wyparciem strasznym i tak naprawdę chyba to jest takim największym powodem, dla którego powstaje ten film, bo moi drodzy, no jak sobie radzi Highguard? Jak pamiętacie dobrze, gra wystartowała naprawdę nie najgorzej, osiągając prawie 100 tysięcy graczy w dniu premiery. Ten dzień premiery był raczej kiepskawy, bo tam serwery się wysypały. Ogólnie wróżyło to, że ta gra gdzieś tam na chwilę z nami zostanie, ale faktycznie może nie jest to Concord, który się wywala po 2 tygodniach, ale na dobrą sprawę mijają 2 tygodnie i dzieje się coś bardzo podobnego, bo z jednej strony jak teraz patrzymy, nawet w tym momencie, kiedy to nagrywam, jest 2083 graczy na Steamie w grze. Pik ostatnich 24 godzin to jest 3123 sztuki, że tak powiem. I niestety naprawdę to nie wygląda za dobrze. No, w ciągu ostatniego tygodnia najwięcej to było 8500, no 8500, jeżeli chodzi o ilość graczy, co nie jest wybitnie wielką ilością, jakby nie patrzeć typowo na grę free to play i która jest przy okazji live serwisem, która się utrzymuje ze sprzedaży skórek. Tak jak nawet próbowaliśmy to sobie w poprzednich materiałach wyliczyć, że tak naprawdę tych stałych graczy, którzy kupują jakieś skórki, wydają jakieś pieniądze na paczki w grze, to jest około 50% takich stałych, zaufanych graczy. No to kiedy mówimy o 50% z 3000 graczy, nawet jeżeli patrzeć na pik z ostatnich 24 godzin, to jest 1500 graczy, którzy mogli wydać parę dolarów na ten tytuł i to nie jest możliwe, żeby utrzymać 100 pracowników, z ilu składa się studio Wildlight. I oby, tak żeby opłacało się po prostu działać i pracować nad tą grą, bo czego nie mogę też Wildlight odmówić, to no nawet zobaczcie ostatni patch, to jest z 5 lutego, to jest tydzień temu wydane, epizod drugi, 6 lutego tak naprawdę weszło to w życie i dodali nową postać, nie? On się nazywa Econ. Potem dodali nową mapę w tym samym i akurat muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o to, jeżeli ta mapa byłaby taka poszarpana i tutaj zipline'ami by się w niej działało, no to ona ma sens i tutaj na przykład na tej mapie miałby sens wykorzystywanie karabinu snajperskiego, jeżeli ktoś dobrze potrafi wyczuć movement, jak zjeżdżają ludzie, to akurat snajperka może być tutaj bardzo ciekawa akurat. Koncepcja jest naprawdę okej. Nie mogę im odmówić, że oni działają nad tą swoją grą, bo zobaczcie, to jest cały czas jeden update. Tutaj Mówimy też o balansie, a tutaj więcej życia, a tutaj mniej życia, tutaj większe obrażenia, więcej kul i tak dalej, i tak dalej. Tutaj oczywiście już potem wchodzą skórki, jeżeli chodzi o wierzchowce. To jest cały czas to, co się przewija na ekranie, to jest cały czas 1, 1, 1, 1 update. I naprawdę trochę tego jest tutaj, fiksy bugów i proszę bardzo, 5 lutego opublikowane 700 tysięcy wyświetleń tego posta. Tak więc dzieje się, naprawdę nie mogę im odmówić, że się dzieje, tylko co, no niestety, tak jak mówiłem to po premierze zaraz, że pierwsze wrażenie możesz zrobić tylko raz, jeżeli odrzuciło ten tytuł 90% graczy tak naprawdę i ze 100 tysięcy robi się, no teraz już nawet wiecie co, nie 90%, tylko 95% graczy postanowiło, że już do tego tytułu nie wraca, to znaczy, że pierwsze wrażenie zostało skopane i ludzie nie czują żadnej chęci do powrotu. Na przykład też ciekawym zjawiskiem jest to, że dosłownie parę dni po premierze, ja sam się z tego cieszyłem i nawet graliśmy to, ogrywaliśmy to sobie i nawet zrobiłem z tego wrażenia, że wprowadzili tryb 5 na 5, tak? I to był dobry ruch. W 5 na 5 ta gra zyskała naprawdę bardzo wiele, zyskała dużo dynamiki i jak widzicie, po testach poszło, że 5 na 5 jest trybem permanentnym. On jest na stałe w tej grze i to jest naprawdę wartość dodana w tej grze w tym momencie, bo dużo lepiej gra się w 5 na 5 niż gra się w 3 na 3. I tutaj nawet oni sami piszą, że akurat społeczność podzieliła się tak po połowie, że połowa grała w to, połowa grała w to. No cóż, nie wiem jak to liczyli, ale jeżeli, wiesz, jest procentowo to podzielone i 50% gra w 5 na 5, a 50% gra w 3 na 3, no to jednak jest i tak więcej graczy w 5 na 5, nie? Ale nie róbmy z nich głąbów, myślę, że dobrze to policzyli, patrzą po prostu na ilość gracza, a nie na ilość meczy, że tak powiem. I nie mam zamiaru im tego zarzucać, tylko widzicie, dlaczego ja o tym mówię, bo z jednej strony oni słuchają i nie mogę im odmówić, że się starają. To nie jest tak, że ja to mówię, że Highguard to jest największe gówno. Highguard po prostu zaliczyło najgorszy możliwy start, bo jakiś idiota posłuchał innego idioty, który zasugerował, że ta gra powinna działać w trybie 3 na 3. I niestety to ludziom nie leży. Nie w tej formule, nie w tych rozmiarach map, nie w tej dynamice, bo gra po prostu jest nudna. No i nie jestem jedyny, który tak twierdzi, no po prostu nie bez powodu tyle graczy stąd odeszło. I no mamy pierwsze tak naprawdę wyniki tego wszystkiego, że jest taka mała ilość graczy, bo jeżeli znowu wrócimy do ilości sprzedawanych skórek, no to jeżeli 1500 graczy faktycznie kupi po jakiejś tam skrzynce, skórce, kupi, nie wiem, za 30 zł jakiś pakiet, no to naprawdę to nie jest w stanie utrzymać studia takiego. No jeżeli byśmy mieli to przeliczyć na złotówki, 1500 razy 30 to jest 45-50 tysięcy złotych plus minus, tak? No to za 50 tysięcy złotych to ty jesteś w stanie utrzymać, no naprawdę płacąc już tak lekko, lekko, to na minimalnej krajowej 10 pracowników. Nawet nie, tak naprawdę. No ale powiedzmy, że zaokrąglając, a nie 100 i to jeszcze w Stanach Zjednoczonych i to wiecie, pozycja kodera, programisty, grafika, którzy też raczej najniższej krajowej akurat nie mają. I oczywiście pewnie mieli jakiś swój budżet Gdzieś tam nałożony na to, że dobra, początki mogą być trudne, no ale nie zakładali pewnie aż tak trudnych. No i mamy tutaj akurat Pirate Nation, ale po prostu on mi najszybciej wyskoczył, jeżeli chodzi o zdjęcie, więc po prostu zapisałem sobie go do zakładek. No i mamy pierwsze informacje, że Alex Grenier podał, że niestety został zwolniony z Wildlight i unfortunately along with most of the team, większość ekipy, niestety z większością ekipy z Wildlight zostałem dzisiaj zwolniony. I to bardzo kłuje, ponieważ jest tam wiele rzeczy jeszcze niewypuszczonych, wiele niewypuszczonego kontentu, na który czekałem, który chciałem robić i który przygotowałem też jeszcze dla Highguarda. Niestety tak wyszło, że nie zobaczy tego Alex. I dopisał jeszcze, że however I am excited for my next adventure, czyli no jest podekscytowany swoją kolejną przygodą, czyli szuka pracy, bo if your team or anyone you know needs an experienced level designer, hit me up. No, sprawdź moje portfolio, tu jest jego strona i tak dalej. I tutaj samo Wildlight podało, że dzisiaj niestety, a może przetłumaczę to po prostu, dziś podjęliśmy niezwykle trudną decyzję o rozstaniu się z kilkoma członkami naszego zespołu, jednocześnie zachowując podstawową grupę programistów, aby móc dalej rozwijać grę i udzielać jej wsparcia. Jesteśmy dumni z zespołu, talentu i produktu, który wspólnie stworzyliśmy. Jesteśmy również wdzięczni graczom, którzy dali grze szansę i tym, którzy nadal są częścią naszej społeczności. No widzimy, tak więc potwierdzona jest ta informacja z samego Wildlight Entertainment, że zostały zwolnienia i tutaj nawet widzicie na dole ekranu jest We don't need player counts i ja akurat mam to. Mam ten artykuł, mam tą wypowiedź zaznaczoną dalej, bo tutaj właśnie zmierzamy do drugiej strony tego wszystkiego. Nie cierpię, bardzo nie cierpię, kiedy ktoś żyje wyparciem i po prostu robi dobrą minę do złej gry, wiedząc, że po prostu jest naprawdę bardzo głęboko w czarnej dupie, tak po prawdzie. Tutaj mamy właśnie ten przykład, mamy dwie tak naprawdę wypowiedzi. Zaznaczyłem tutaj sobie jedną. Highguard boss says the player count doesn't matter. I tutaj Grenier właśnie mowa. Whether it gets thousands people or 100 million people, it doesn't matter. What matters most is that the game is loved by the people who played it. Czyli nieważne, czy gra będzie miała tysiące graczy, czy milion, setki milionów graczy, to nie ma znaczenia. Co ma znaczenie, to to, że gra jest kochana przez ludzi, którzy w nią grają. Tylko problem jest taki, że z samej miłości studia nie utrzymasz i no za wiele tam tak naprawdę rzeczy się nie zmonetyzowało w tym Highguardzie i no niestety robienie takiej pewnej siebie miny mogło tylko to jeszcze tak naprawdę przyspieszyć ten cały proces niejako upadania tej gry, bo w tym momencie, bądźmy szczerzy, ona weszła w tryb maintenance. Oczywiście, że jeszcze będą wychodzić jakieś łatki, będą wychodzić jakieś usprawnienia i poprawki, które już teraz były napisane i tam wolniej, bo wolniej, ale będą wychodziły jeszcze jakieś aktualizacje, ale no przy podstawowej ilości programistów to my wiemy już po prostu, jak to brzmi. Tego nie powiedzieli, ale to jest maintenance mode, tak samo jak to jest odnośnie New Worlda od Amazona. No bo bądźmy szczerzy, co zrobi nam podstawowa mała grupka programistów przy tego rodzaju grze? No do tego potrzeba więcej grafików, designerów, żeby to działało, chyba że chcą korzystać z AI, ale wątpię. W każdym razie mamy tak samo drugą wypowiedź, że jesteśmy małą ekipą sześciu graczy, czyli maksymalna ilość graczy jeszcze wtedy, kiedy powstawał ten artykuł, nie jest ciężka do znalezienia.
I gdzie to jest? Czekaj. To jest właśnie tam, co był ten cytat. A, tutaj, wyżej, przepraszam, zgubiłem się. Honestly, we don't need player counts to be super huge in order to be successful. Mohammad Alavi. Niestety tak. Nie potrzebujemy player count, żeby odnieść sukces. No i ten sukces właśnie widzę w tym momencie. Dziś rano, dziś podjęliśmy niezwykle trudną decyzję. To jest wasza miara sukcesu. Wiecie co, ja uważam, no przykro jest, że tam niektórzy ludzie zostali zwolnieni, no ale że do tej pory się nikt nie odezwał i nie powiedział: ej kurwa, sorry, ta gra jest nudna, dajcie tam więcej ludzi na tę mapę i dopiero po chwili wbiło te 5 na 5 i dopiero wtedy tak naprawdę zaczęło to mieć jakiś sens, tylko że już było za późno, bo ludzie się od tego odbili, że przez ten czas nikt o tym nie powiedział, każdy mydlił sobie oczy, bo oczywiście wszyscy byli otoczeni tylko i wyłącznie yesmenami, którzy bali się powiedzieć, że to nie działa. Według mnie zwolniona powinna zostać osoba, która po pierwsze postanowiła albo zaproponowała metodę 3 na V, 3v3 oraz osoba, która po prostu się na to zgodziła. Te dwie osoby powinny polecieć jako pierwsze, ponieważ one najbardziej zaszkodziły tej grze i to nawet bardziej niż zrobił to Geoff Keighley, który no, przypadkiem, no w zasadzie nie przypadkiem, a z własnego wyboru zareklamował ją w piku na The Game Awards. Niestety, moi drodzy, tak to wygląda. Każdy trzeźwo myślący, przypuszczam, to przewidział. I w zasadzie to nie było pytanie czy, tylko pytanie było kiedy. No i okazuje się, że tak naprawdę po 2 tygodniach, czyli mniej więcej lifespan Concorda, tutaj się uzupełnia, tylko że ta gra jeszcze żyje, nie została zamknięta, nie została wycofana, ona po prostu no, zwalnia swoich ludzi i zachowuje takie bare minimum, żeby móc ją utrzymywać, żeby móc robić jeszcze w miarę poprawki jakieś, ale wchodzi ona po prostu w tryb maintenance, więc teraz te numerki, które widzimy tak naprawdę na SteamDB, one się nie podniosą, to już będzie to wszystko. Myślę, że po tej wiadomości, którą właśnie opublikowano, to ta liczba będzie leciała jeszcze w dół. Zobaczcie, mówimy tutaj tak naprawdę o kilku dniach ostatnich 5 i ta tendencja i tak jest spadająca, ona idzie w dół. No max jaki mamy, widzicie, jest początek, a potem wszystko stabilnie w dół. To jak stok Ubisoftu wygląda w tym momencie, więc niestety wygląda to po prostu kiepsko. Nawet teraz zobaczcie, jak my gadamy, to jeszcze o 100 graczy zeszło. Za chwilę będzie tak, że tutaj będzie, kurczę, poniżej 2000 graczy. Recenzje się nie poprawiły. Tutaj cały czas ludzie na to narzekają. 44%, niecałe 45% wystawiło grze pozytywną notę. A pamiętajmy, że jest to gra free to play, tak więc tutaj ludzie są w stanie dużo wybaczyć, a i tak po prostu mamy mostly negative. No teraz to są mixed, tak? Dobra, moja wtopa akurat w tym miejscu. Niestety dzieje się dokładnie to, co przewidziałem. Sprawdza się również to, co czułem odnośnie tej gry. To, co mówiłem, że zadziała te 5 na 5, to naprawdę poprawia ją w znaczącym stopniu, ale tak jak mówiłem nieraz, pierwsze wrażenie można sprawić tylko raz. I w tym momencie, podsumowując, Wildlight no, zbiera owoce swojej trochę niekompetencji. Nieważne, czy to jest niekompetencja jakaś programistyczna, czy designerska, po prostu ta gra nie dowiozła na wielu polach, drugiej szansy nie będzie.
Wiele, wiele złego, jeśli chodzi o Highguard, można powiedzieć i myślę, że to kiedyś będzie takie case study, czego nie robić, jeżeli chodzi o wydawanie gier free to play, ani jeżeli chodzi o tworzenie FPS-ów jako takich. Tutaj mamy piękny, wspaniały przykład, co nie działa. Tak więc zero zaskoczenia tak naprawdę, ale kończy się dokładnie tak, jak myśleliśmy, że się skończy. I to w sumie zaskoczeniem jest to, że dużo szybciej niż zakładaliśmy. No cóż. Highguard niby żyje, ale można powiedzieć RIP Wildlight. Co wy o tym, moi drodzy, sądzicie? Czy wy zagrywacie w Wildlighta, czy już o nim zapomnieliście? Jak myślicie, czy ta gra faktycznie będzie żyła? Jeżeli na przykład zeszłoby do poniżej 1000 graczy naraz, to czy oni będą utrzymywać te serwery? Jak widzimy, no New World, Amazon własnych serwerów nie chce utrzymywać dla New Worlda, a pewnie jest graczy tam więcej niż teraz. Nie wiem, czy mogę na przykład tutaj sprawdzić. Nie będzie New World, a ten, no nie, no jest jeszcze mniej, tak, więc no nie ma co, ale <laughs> nieźle. Jest jakiś pik? No nie. Dobra, to cofam, co miałem powiedzieć. W każdym razie bardzo zbliżona liczba, można powiedzieć dwa razy więcej, ale no, dwa razy więcej od 1000 to nadal jest tylko 2000. W każdym razie, skoro nawet właściciele serwerów, nie umiem gadać dzisiaj, Amazon uważa, że nie chce im się utrzymywać serwerów, to myślę, że Highguard również może być problematyczne. No dobra. Was już z pytaniem zostawiam, czy graliście, czy nie, czy gracie do tej pory, co sądzicie o tej całej sytuacji, a ja się z wami, moi drodzy, żegnam do następnego razu. Cześć!